Cześć kochani zaaparatowani. Dzisiaj mam dla Was coś specjalnego. 10 minusów aparatu nakładek Invisalign, co było bardzo trudne, bo jak wiecie, według mnie ma same plusy. I musiałam się naprawdę namęczyć, żeby je wymyślić. Nie, no są takie. Numer 1 na mojej liście, niewyraźne mówienie. Cały czas czuję, że niewyraźnie mówię. Powietrze nie przechodzi przez między zębami, czyli między aparatem. Cały czas muszę zasysać tą ślinę i wszyscy pytają mnie po 100 razy what, więc muszę cały czas powtarzać. Przyzwyczaiłam się, ale aparat plus maska równa się katastrofa. Ok, konieczność mycia zębów po każdym posiłku. Wyobraźmy sobie, że nakładamy aparat na brudne zęby. To tak jakbyśmy włożyli rękę w ciasto, w masę ciasta bądź jakiegoś mięsa mielonego, które robimy na kotlety i później nagle nakładamy na to gumową rękawiczkę i chodzimy przez cały dzień. Okropność. Nie można pić kolorowych i gorących napoi, ponieważ aparat pod wpływem gorąca może się lekko jak gdyby poszerzyć, jest to tylko plastik i nakładki nie będą dobrze pasowały, a po drugie mogą się odbarwić zęby, a od kolorowych napoi rozwinąć próchnicę. Numer 3. Brak możliwości podjadania. Dla jednych to minus, dla drugich plus. No na mieście lody, malinki odpadają, jak ktoś nas poczęstuje ciachem w pracy, też odpada, więc no nie ma szans, chyba że będziecie mieli ochotę myć zęby za każdym razem, po każdym posiłku, ale zapewniam Was, nie. Kłopotliwe zdejmowanie w restauracji. Trzeba się tak troszeczkę zakryć chusteczką, szybko zdjąć, bądź pójść do łazienki. I następnie mycie tych zębów w publicznej toalecie. Czasami po jedzeniu wyłącznie opłukuję te zęby wodą, nakładam nakładki, wracam szybko do domu i tam już je porządnie myję i zęby również. Trzeba pamiętać o zmianie nakładek i zabraniu kolejnych nakładek, jak wyjeżdżamy na wakacje. Bo jeżeli zgubimy nakładki, to jest po nas. Praktycznie niemożliwe jest jedzenie w nakładkach. Próbowałam raz jeść chipsy, jest bardzo niewygodnie, wszystko wchodzi, nie czuje się smaku, więc absolutnie tego nie polecam. I przy piciu herbaty zęby się lekko odbarwiają, zwłaszcza w tych miejscach, gdzie jest przyklejony kompozyt, czyli takie te attachmenty. Ostatni, 10. punkt, cena. Jest to bardzo drogie, ale warto.